Partnerem dzisiejszego odcinka jest LetyShop. LetyShop to jest system cashbackowy, dzięki któremu odzyskujecie część kasy, którą wydaliście na zakupy w internecie. Allegro, AliExpress, Booking, R T V A G D, MediaMarkt, gdziekolwiek kupujecie online, możecie odzyskać część pieniędzy. Działa to na bardzo prostej zasadzie, automatycznie. Rejestrujecie się, macie specjalną wtyczkę, którą możecie zainstalować do waszej przeglądarki, która powiadomi was o czekającym cashbacku. W prawym górnym rogu ona teraz zaczyna wam migać. Wtedy wiecie, że macie dostępny cashback. Wystarczy tylko kliknąć aktywuj i koniec. Wszystko dzieje się automatycznie. Kupujecie, prowizja wpada do Was do kieszeni, którą możecie bezpośrednio wypłacić sobie na swoje konto bankowe bez najmniejszego problemu. Jak to działa? Bardzo prosto. LetyShop dostaje prowizję od sprzedaży, od przekierowania Was na daną stronę poprzez właśnie korzystanie z LetyShop i dzieli się połową tej prowizji z Wami. Czyli to po prostu jest Wasz cashback. Link do rejestracji oraz film prezentujący szerzej program LetyShop znajdziecie w opisie tego filmu. Cześć moi drodzy, witam serdecznie. Słuchajcie, tak dzisiaj chcę porozmawiać o brykiecie. No, jak widzicie, tutaj są moje wczorajsze produkcje. Wyszło dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, siedemnaście i tam jest dziewięć, tak? siedemnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, tak? Dobrze mówię, dwadzieścia sześć z tych trzech tutaj kuwetek. Tak wychodzi około dwudziestu czterech, dwudziestu sześciu, a tu Wam pokażę. A tu jest mój magazyn już wstępnie przesuszonych. No, trochę jeszcze wilgotny, ale te wcześniejsze, które są z tyłu, o tu, o, ten już jest, ten już jest twardy, choć jeszcze trochę do wyschnięcia mu potrzeba. Także tak to wygląda. Odpowiem Wam na parę pytań, słuchajcie, odnośnie <clears throat> brykietów, które się tam przewija w komentarzach. Bardzo często przewija się pytanie, sugestia, żebym odzyskiwał wodę, jak wyciskam, bo ta woda mi się leje na grunt i ona wsiąka i, i tego. I piszecie o marnowaniu wody, że woda się marnuje. No to słuchajcie, odpowiadam Wam, że wody się nie da zmarnować przede wszystkim. Wodę wyciągam z ziemi i do ziemi ją oddaję, nie? Dlaczego nie wykorzystuję jej ponownie? Raz, że nie muszę, mam swoją wodę i jej wyciągnięcie kosztuje mnie grosze, o czym za chwilę. Druga sprawa, ta woda no nie pachnie zbyt ładnie. Nie to, że śmierdzi, tylko dlaczego to przyrównać? Skarpety, można tak powiedzieć. <laughs> No, zapach starych skarpet. Jeżeli karton moczy się w tej wodzie z dwa dni, a nierzadko bywa cztery na przykład, bo nie mam czasu akurat wyciskać, bo robię w tym czasie coś innego, no to ta woda po prostu brzydko pachnie. Brzydko, no i bez sensu wykorzystać ją jeszcze raz. Po co? I teraz przejdźmy do tego, że <clears throat> wody się nie da zmarnować. Można zmarnować prąd na jej pozyskanie.
Czy z wodociągów, czy tak jak ja mam własną studnię, wyciągnięcie je z ziemi. Mnie wyciągnięcie z ziemi kosztuje, już wam ile. Już wam powiem ile. Wodę do trzech kastr do namoczenia tych kartonów wlewam jakieś pół godziny, bo no nie leją się pełne wody, wiadomo, bo tam część to jest wypełnione kartonem i tylko część wypełniona wodą, więc leję pół godziny. Pompę hydroforową mam i wam pokażę. Jesteśmy teraz w mojej piwnicy, gdzie właśnie chodzi hydrofor, bo dolewam troszeczkę wody do basenu, więc będę mówił krótko. Nie wiem, czy to będzie widać, jest to jeden przecinek jeden kilowatów. Jak możecie zobaczyć, pompa jest taka malutka. No jak widzieliście, pompa jeden przecinek jeden kilowatów. Ja tam w komentarzach odpowiadałem, że moja pompa ma osiemset wat, watów, przepraszam, bo zaraz będą poloniści, których kasuję, wywalam, będą komentować. No osiemset a tysiąc to już trzysta watów różnicy, ale jak ona chodzi pół godziny, to żre mi ile? Wszystko szybko, matematycy. Przez pół godziny pompa wyssa mi, chodząc non-stop, pięćset pięćdziesiąt watów. Dla okrągłości przyjmiemy zero przecinek sześć kilowatów. To jest mój cały koszt pozyskania wody, czyli jakieś zero przecinek sześć kilowatów razy stawka za prąd, za kilowat. Nie wiem ile teraz jest, sześćdziesiąt groszy, siedemdziesiąt groszy. To raz. Drugi mój koszt produkcji, mówię cały czas przy produkcji tych, co wcześniej wam pokazywałem, dwudziestu sześciu brykietów, bo tyle mniej więcej wychodzi mi z trzech kastr. Prąd jeszcze jaki zużywam do mieszania tym, o tutaj mieszadło, które tutaj wisi, ma dwa tysiące osiemset watów, ale to przy maks-, maksymalnym, wiecie, obciążeniu, nie? Tak to one nawet ma pięćset, sześćset, jak się luźno miesza, a wody z kartonu to raczej luźno jest, no przyjmijmy tysiąc, niech będzie. Dobra, przyjmijmy dwa tysiące osiemset, niech będzie. Mieszam w tych trzech kastrach, przyjmiemy też pół godziny, ale jest to z reguły krócej. Dobra, przyjmiemy pół godziny przy dwa tysiące osiemset, czyli zżera powiedzmy przy maksymalnym jeden przecinek cztery kilowatów. I teraz dodajmy sobie do tego tą wodę, którą dodałem, to wychodzi nam ra-, wychodzi nam razem dwa kilowatowy. Tyle potrzebuję energii i tyle płacę za to, tyle potrzebuję energii elektrycznej, żeby wy-, wyprodukować dwadzieścia sześć brykietów z papieru. dwa kilowatowy razy stawka, no nie, nie będzie siedemdziesiąt groszy, to jest złoty czterdzieści, kosztuje mnie produkcja dwudziestu sześciu, czasami dwudziestu ośmiu, a czasami dwudziestu czterech, w zależności ile tych kartonów tam nawalę, brykietów. Jeden gość mi napisał w komentarzu, że po co to ja w ogóle robię, równocześnie mógłbym palić zwykłe kartony. No mógłbym palić zwykłe kartony, Ale to jest tak, jakbyś rzucił na porównania zwykły karton do kominka, no spali się szybko, a wrzuć książkę. Co się spali szybciej? Karton czy książka? Człowieków nie wie, co mówi, po prostu typowy, kolejny malkontent siedzący na kanapie, który nawet nie ma kominka, pewnie siedzi w bloku i nie wie, o czym mówi. Nie wie, z czym się, co je, jak, jeżeli chodzi o palenie w kominku, w piecu, czy gdziekolwiek, kozie. Patrząc na sztuki, no to jeden brykiet kosztuje mnie pięćdziesiąt trzy grosze. Znajdziecie tańszy opał? No to proszę bardzo, gratuluję. <laughs> pięćdziesiąt trzy grosze, słuchajcie. Swojej pracy nie liczę, bo tego się nie da przeliczyć, to jest po prostu przyjemność. Ja naprawdę się przy tym odprężam i praca przy brykietach w taki, jak ostatnio było po trzydzieści trzy trzydzieści cztery stopnie, to jest praca przy wodzie, to jest coś pięknego, coś relaksującego, naprawdę. I tak niektórzy mówią, że o, dałbyś coś tam, ten, że to tak na masową skalę, to tak do dupy, tym machać, tym, o wiecie, podnośnikiem. No a ja to lubię, to jest takie relaksujące, naprawdę. Gdybyście mogli spytać mojej żony, to by wam powiedziała, że ja to lubię. Tłoczę sobie te brykiety, ale no nierzadko nie wychodzi mi to, bo moje dzieci też zapałały <laughs> miłością do tego, do tego, do robienia tych brykietów i dla nich to jest zabawa, a ja im tego nie bronię. Nakładają, ja tam tylko ściskam, wiecie, i tam kontroluję, żeby któryś tam łapy nie przycisnęło. A tak to oni nakładają, oni odnoszą, oni przekładają tę pulpę, także jest luks. Ale ja cały czas powtarzam, że ten, ta moja maszynka to jest prototyp i on już, już musi mieć, słuchajcie, update sprzętowy, że tak powiem, czyli e, zobaczcie, jakie siły tu panują. To zbicie to jest od mojego młotka, ale zobaczcie tą krzywiznę taką. Widzicie? Tak pchają, nawet tu widać, zobaczcie. To było prosto, już się skrzywiło, dlatego że ta strona się podniosła. Takie ciśnienia tam panują. Tłok tak samo, zobaczcie. Widzicie? Jakie siły tu panują prasujące. On się wygiął po prostu w dół. Z tego względu, że te podporki, te podpórki to miało być zupełnie co innego. Tutaj miał być, tutaj miał być jeden taki centralny, gruby na środku, ale już widzę, że musi być jeszcze większy. Także mówię, to jest ciągle faza prototypu. Próbuję, testuję, na razie zbieram wnioski, a przyjdzie jesień, bo do końca sierpnia, tak planuję sobie do końca sierpnia prasowanie brykietów. Przyjdzie jesień, zbieram, pozbieram wnioski, co trzeba zrobić i będę ją przerabiał. Już chyba wiem, że będę robił sześciogłowicową, czyli sześć brykietów naraz. Tak, sześć brykietów naraz. No i ulepszę to wszystko przede wszystkim. Może zrobię też, tak jak sugerowaliście, górny nacisk, żeby ten siłownik był u góry, a nie na dole i cisnąć to w dół. To jest wszystko do przemyślenia. No i tą płytę oporową, żeby jej tak nie blokować tutaj, bo A tu nie. Żeby tą płytę oporową tak nie, nie opierać, nie wybijać ją poza każdym razem, tylko jakiś mechanizm zrobić, po prostu klapkowy czy śrubowy, żeby to odblokowywać i, i wyciągać brykiety. Ale to wszystko wyjdzie. Takie mam plany. Takie mam plany. No i myślę, że odpowiedziałem na kilka pytań w związku właśnie z robieniem brykietów, odzyskiem wody, zużyciem energii i tym podobne. I zapraszam Was na kolejne filmy. Trzymajcie się, cześć!